Dawno nie było żadnego patcha, prawda? No to teraz będzie. Dzień dobry, z tej strony John. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co EA planuje ugotować, jeżeli chodzi o kolejnego już patcha zmieniającego nieco rozgrywkę. Czy będziemy musieli wyrzucić wszystkie nasze formacje do kosza i ustawić je od nowa? Cóż, zobaczymy. Na razie zapowiedzi są takie, żeby wsłuchać się w głos społeczności i zmienić to, co tą społeczność najbardziej denerwuje. Brzmi zachęcająco? No oczywiście, że tak, więc przypatrzmy się temu, co EA Sports Direct Communication napisało na portalu X, adresując poszczególne elementy rozgrywki. Dobrze, więc Title Update 7 będzie planowany, żeby skoncentrować się, tak jak wspomniałem, na uwagach społeczności i będzie to się koncentrować, ale nie będzie się tylko ograniczało do poniższych elementów. Podania po ziemi w kontekście ich szybkości. Prawdopodobnie EA chce znerfić te silne podania, bo raczej tych zwykłych nie będzie potrzeby. One wcale nie są jakieś turbo szybkie, więc prawdopodobnie będą to podania z wykorzystaniem R1 i teraz zastanawiam się, czy to jest dobry pomysł, tym bardziej, że takie podania potrafiły bardzo otwierać pole gry w momencie, w którym już człowiekowi brakowało opcji, no ale powiedzmy, że to znerfienie szybkości tych podań nie będzie jakieś super wyraźne. Ja się w ogóle zastanawiam, czy ludzie jakoś specjalnie narzekali na siłę tych zagrań po ziemi. Drugi punkt jest bardzo istotny i wydaje mi się, że to powinno ucieszyć większość z nas. Piłkarze bez piłki, którzy łapali piłkarza dryblującego niezależnie od różnicy prędkości. Nie może być tak, że piłkarz, który ma kilkanaście punktów pace'a więcej niż inny, niezależnie od playstylów, jest przez niego doganiany w momencie, w którym prowadzi futbolówkę. No to nie po to inwestujemy w karty, które mają swojego pace'a na wysokim poziomie, żeby później doganiał go jakiś Bolek, który ma 82. Nie zrozumcie mnie źle, też nie chcę, żeby ta gra się zmieniła w bieganie na skrzydłach bez opamiętania, no ale z drugiej strony to było kuriozalne, kiedy Mbappe był doganiany przez zawodników, którzy mają 81, 82 pace'a i żadnych playstyli zwiększających prędkość. Punkt trzeci to pozycjonowanie bramkarzy i wydaje się, że to, co oni powinni naprawdę ogarnąć, to sytuacje, w których strzały oddawane są z ostrego kąta na bliższy słupek. Bramkarze tam stoją, a puszczają piłkę pod łokciem, nad łokciem, pod kolanem, nad kolanem, generalnie wpuszczają piłkę prawie zawsze. Traciłem już tak dużo kuriozalnych bramek z ostrego kąta, gdzie piłkarz nie miał prawa zmieścić piłki w bramce, no a mimo to to robił. Ja nawet nie pomyślałem, że on tam może strzelić. No jakby nie gram w tą grę od wczoraj, wiem, że takie sytuacje będą nagminne i się zdarzają, ale za każdym razem mnie to szokuje, jak bramkarz ustawiony tuż przy słupku może mimo wszystko puścić bramkę pod łokciem. Tak być nie powinno. Nastąpi, drodzy państwo, zbalansowanie strzału finezyjnego w odniesieniu do playstyli, czyli zestawmy to sobie tak. EA najpierw ładuje wielu piłkarzy, żeby zwiększyć ich cenę, strzał finezyjny na plusie.
Po czym stwierdza, że ten strzał finezyjny to może troszeczkę jest za mocny i trzeba go znerfić. Czuję, że może się to skończyć tym, że wartość wielu kart, które mają strzał finezyjny z plusem, spadnie. Więc jeżeli posiadacie zawodników, którzy mają strzał finezyjny na plusie, uważajcie. Uważajcie, bo nawet jeżeli ten nerf nie będzie silny i okaże się, że wcale dużo się nie zmieniło, no to rynek lubi reagować na takie rzeczy. Niektórzy nawet nie sprawdzą rozgrywki, a już się wyprzedają po niższej cenie, bo się po prostu boją. Miało to już miejsce w tej edycji gry. Jeżeli posiadacie zawodników z strzałem finezyjnym na plusie i niezależnie od toty jeszcze nie wyprzedaliście składu, to myślę, że to nie jest najgłupszy pomysł, żeby się chociaż na chwilę tych kart pozbyć, bo być może będzie je można odkupić po niższej cenie. Tutaj nie jest to napisane, czy oni chcą zwiększyć skuteczność strzałów finezyjnych, czy oni chcą ją zmniejszyć, ale ja zakładam, że chcą ją zmniejszyć. Więc to zbalansowanie kojarzy mi się raczej z plusami ujemnymi, że tak to powiem. AI Defender Interceptions, czyli ma się coś poprawić w kontekście odbierania piłki. I teraz zastanawiam się, w jaki sposób. Ja wciąż uważam, że odbieranie piłki jest zbyt skuteczne, ale nie mam tutaj na myśli obrońców, ja mam tutaj na myśli w ogóle wszystkich piłkarzy na boisku. Najskuteczniejszymi obrońcami w tej grze są napastnicy, którzy próbują odzyskać piłkę. To jest masakra, to znaczy no nie da się uchronić przed tym, jak Mbappe czy jakiś tam inny Griezmann próbują wam odebrać piłkę, kiedy kierujecie obrońcą. Natomiast jeżeli to ma się koncentrować na tym, żeby ta piłka nie odbijała się od nóg naszych defensorów na zasadzie betonowych kończyn, to ja jestem jak najbardziej za, bo raczej jesteśmy w tym momencie karani za dobrą antycypację ruchu piłki. To znaczy, jeżeli dobrze się ustawimy obrońcą i piłka akurat uderzy nam w kończyny, to najczęściej ona się z takim impetem odbija z powrotem na zasadzie ping-ponga do atakującego, że w zasadzie lepiej byście na tym wyszli, gdybyście w ogóle tej interwencji nie przeprowadzili. Jeżeli to zbalansowanie defensywy w kontekście AI ma wyglądać w ten sposób, no to jestem bardzo za, no ale tutaj brakuje szczegółów. Niemniej nagrzebią w obrońcach, tak? Więc na to się musimy przygotować. I w zasadzie powiedziałbym, że tutaj musi chodzić o coś innego, bo w kolejnym punkcie mamy tak zwane tacklebacks. Jeżeli ja sobie to dobrze tłumaczę, to chodzi w gruncie rzeczy o konsekwencje wykonanego przejęcia, próby odbioru. Więc jeżeli te tacklebacksy to jest właśnie to, o czym mówiłem, czyli te nienaturalne powroty piłki do atakującego, to wreszcie. Jakby ja na to bardzo czekam, bardzo chciałbym, żeby EA wreszcie to zaadresowało, bo raczej w grze defensywnej poza tym większych problemów nie ma. Największym jest to, że następują te wielokrotne odbicia piłki i powroty do atakujących. Na tym się traci chyba najwięcej bramek takich, bym powiedział, głupich, które nie są efektem pięknej gry rywali, tylko po prostu odbitkami jako takimi, więc zaadresujcie to proszę. Bardzo proszę, bardzo. I zostanie zaadresowane również strzelanie z asystą.
Będzie to dotyczyło między innymi strzałów finezyjnych. Troszeczkę mnie zaskakuje, że w ogóle nie zaadresowano trivel. To znaczy wydaje mi się, że zielone trivele wciąż są zbyt skuteczne. Ja wiem, że ich wymasterowanie kosztuje trochę energii i ktoś, kto je opanował, zasługuje na to, żeby mieć dodatkowy wachlarz rozwiązań, jeżeli chodzi o strzelanie bramek. Niemniej ja już na tym etapie w ogóle nie miałem wrażenia, że strzały finezyjne są jakieś turbo skuteczne. Dużo strzałów moich rywali lądowało na poprzeczkach. Więc wydaje się, że oni już ten nerf początkowy wykonali. Teraz to zbalansowanie to może, tak jak już wspomniałem, może oznaczać, że oni to jeszcze bardziej znerfią, bądź mimo wszystko zboostują. A przed toty taki krok, że zboostują strzały finezyjne, no to z kolei by zwiększyło cenę kart, tak? Więc <laughs> ciężko, ciężko, ciężko tutaj wszystko wyczytać, bo to takimi równoważnikami zdań jest napisane, bez szerokich opisów. I EA napisało, że obserwowali wiele spotkań, gdzie zagrania z pierwszej piłki, te górne, były wykorzystywane w nienaturalny sposób. Najczęściej w ramach kick-offów albo z bardzo dziwnych kątów, kiedy piłkarz zagrywał piłkę, będąc odwróconym do pola gry. Zmniejszyliśmy celność tych podań z pierwszej piłki, jeżeli chodzi o podania prostopadłe, żeby zaadresować tę sytuację. Może być więc to odniesienie się do tak zwanych Frenchy. I teraz jeżeli to są Frenche, no to proplayerzy utracą kolejny argument, którym byli w stanie sporo sytuacji strzeleckich sobie tworzyć. Ja nie mówię tylko o prosach, bo wiele osób, będąc bezsilnymi w kontekście organizowania sobie gry w FC25, tych Frenchy się po prostu nauczyła. No i teraz będzie to być może zaadresowane w taki sposób. Nie wiem, jakie to by miały być inne sytuacje w momencie, w którym mówi się o zagraniach z pierwszej piłki, prostopadłych, wykonywanych w nienaturalny sposób. No to tylko Frenche. EA też chce zmniejszyć zatłoczenie na boisku i to, jak czytam ten punkt, którym adresują kwestię zatłoczenia, wykonywania automatycznych odbiorów, to się prawdopodobnie sprowadza do tego, jak zachowuje się drużyna w momencie, w którym jesteśmy ustawieni na wysokiej obronie. Tam dochodzi do wielkiego tłoku. Jeżeli linia defensywna idzie do przodu i gdzieś tam styka się z linią pomocy, a my tam gdzieś tam próbujemy rozegrać piłkę, to robi się straszny Saigon. I naprawdę trudno jest rozgrywać z pomysłem piłkę. Raczej to się wszystko sprowadza do automatycznego klepania, tak żeby jak najszybciej przerzucić piłkę na skrzydło i po prostu uciec z tego tłoku. Więc jeżeli oni rzeczywiście zaadresują te automatyczne przejęcia związane z tłokiem, to wydaje się, że jest to adresowanie po prostu wysokiej obrony. Jeżeli tak będzie, no to wyeliminujemy chyba jeden z większych problemów FC25, to znaczy to, że wszyscy grają na tej nieludzkiej, wysokiej obronie 70+, a duża część dochodząca do 90 i w zasadzie w środku pola gra nie istnieje, to jest po prostu walka jak bokser na ringu. Ty dostajesz strzała, ja dostaję strzała, kto z tego wyjdzie zwycięsko, nigdy nie wiadomo, bo piłka lubi sobie po prostu kilkukrotnie poprzeskakiwać z jednej nogi na drugą. Po prostu chodzi o to, żeby futbolówka na dłużej została nam przy nogach, jeżeli chodzi o organizowanie na polu środkowym boiska. Wydaje się, że to nie jest zły pomysł i to samo mogłoby zadziałać w okolicach pola karnego, bo tam też dochodzi do tak dużego spiętrzenia piłkarzy, że w zasadzie wiele sytuacji kreuje się na zasadzie wykorzystania tego chaosu, wykonywania bardzo, bardzo drobnych mikroruchów. To skillowe nie jest, to jest bardzo często po prostu bardzo przypadkowe. Ja wiem, że gracz, który potrafi się opanować i nie wciska wszędzie sprintu, no to to jest jakaś wartość, że on potrafi to zrobić, ale no bez przesady, nie będziemy nagradzać bramkami gracza tylko za to, że nie wciska sprintu i po prostu czeka, aż się wszyscy o siebie obiją i on wyjdzie sam na sam z sytuacją do strzelenia gola. I także stwierdziła, że bramkarze zbyt często dają sobie spokój. Wow! Zbyt często dają sobie spokój. Tak, zgadzam się, z pełnej rozciągłości. Oni tutaj wskazali, że najczęściej ma to miejsce w momencie, w którym jesteśmy lobowani i wtedy bramkarz nawet nie próbuje za tą piłką biec, rezygnuje od razu. Często się wydaje, że miałby szansę dobiec do bramki i tą piłkę odbić. Wydaje mi się, że skuteczniejszym sposobem było po prostu zrobienie bolorola i strzał na pustą w sytuacji, kiedy bramkarz wychodził z bramki, no ale dobrze, że zaadresują kwestię tego, że bramkarzowi się nie chce. Miejmy nadzieję, że nie będzie miało to miejsca tylko w kontekście animacji wczytującej się podczas podcinek, ale również właśnie na tych bliskich słupkach, czy w sytuacjach, kiedy w zasadzie wystarczyłoby wychylić się w lewą stronę, a bramkarz wychyla się w prawą i piłka przelatuje mu 5 cm obok głowy. O Jezus, tutaj mnie przeniosło w ogóle do jakiejś innej podstrony na Trello, wyobraźcie sobie, gdzie te opisy są szersze, jest ich więcej. Pierwsze dwa punkty tak naprawdę dotyczą do tego, że mieliśmy tłok, mieliśmy zmniejszoną liczbę sytuacji, w których mogliśmy podawać. Zbyt często wczytywały się tak zwane automatyczne przejęcia bez intencji gracza, który nawet tą piłkę chciał odebrać. Wynikało to po prostu z chaosu, bo było za dużo piłkarzy i ta piłka musiała się gdzieś tam odbić, więc to adresują w dwóch pierwszych punktach. Punkt trzeci dotyczy bramkarzy, którzy zamiast łapać piłkę, wydawało się, że odpuszczali w ogóle walkę o nią. Zaadresowano również problem, kiedy wykonywanie sztuczek było nieresponsywne albo się w ogóle nie wywołało. Ja też miałem takie wrażenie, że wykonując te podstawowe sztuczki techniczne, one czasami albo ładowały się z opóźnieniem, albo to się w ogóle nie działo, w związku z czym rezygnowałem z tego zagrania, bo już byłem kilka sekund w tej akcji dalej. Zobaczymy, jak to się będzie miało do stabilności serwerów i samej rozgrywki, bo wydaje się, że nawet to, co pisze EA, nie jest związane z serwerami, a bardziej z tym, że gra jako taka była nieresponsywna i nie wczytywała odpowiednich animacji w odpowiednim czasie. Kolejny punkt związany jest właśnie z animacjami bramkarza, który biegnie za podcinką.
A jest też zaadresowanie problemu z wyrzutem piłki z autu. Zdarzyło mi się to jak dotąd raz, ale też na Twitchu obserwowałem wiele sytuacji, gdzie gracze na tyle chcieli wbić wysoki wynik, że czekali kilka godzin, aż któryś zmięknie i wyjdzie z takiego spotkania. W skrócie polegało to na tym, że nie mogła się wczytać animacja wyrzutu piłki z autu, w związku z czym czas sobie progresował, no ale połowa się nie kończyła, mecz się nie kończył, w ogóle nic się nie działo, tak? Można było dojechać do 300 albo 400 minuty spotkania, aż do momentu, w którym któryś z graczy stwierdził, że już nie ma co się tak pocić o jednego wina w grze wideo. Wygląda na to, że te wszystkie przemyślenia na temat tego, czy wyjść, czy nie wyjść, się skończą, bo ten problem już występować nie będzie. Zaadresowano również problem, w którym próba wykonania górnego podania prostopadłego w rezultacie kończyła się podaniem po ziemi. Mi się to kilka razy zdarzyło, miałem po prostu wrażenie, że to jest jakiś misklik, ale najwyraźniej rzeczywiście coś jest na rzeczy i będziemy wykonywać te podania górą zgodnie z intencją. Kolejne zagadnienie związane jest z piłkarzami, którzy byli w stanie wykonywać precyzyjne loby z głowy, co mogło w rezultacie kończyć się tym, że te główki były nienaturalnie silne i piłka pokonywała zbyt duże dystanse na boisku. Rzeczywiście miało to bardzo często miejsce u mnie akurat w defensywie, że wykonanie takiego właśnie wybicia głową kończyło się tym, że ta piłka leciała kilkadziesiąt metrów. To się działo rzadko, ale mimo wszystko czasami wczytywała się animacja nierealistycznego skakania w ramach obrony, podczas kiedy bramkarz próbował interweniować. Rzeczywiście tak jest. Bramkarzom często wczytywała się jakaś dziwna, zajęcza animacja wykonywania wyskoku w górę, kiedy piłka leciała z bok, bo wydaje się, że wiele strzałów udało się obronić, ale bramkarz wykonywał jakiś skok w górę w miejscu, co nie miało żadnego sensu, mógł się rzucić na bok, nie robił tego, więc może to wczytywanie tych nierealistycznych właśnie skaczących animacji było tego powodem. Zaadresowano również problem, kiedy Super Cancel nie działał i nie zatrzymywał piłkarza, który biegł za piłką. Powtórzono to, że zaadresowano te górne podania prostopadłe, także bye bye Frenche. W niektórych rzadkich sytuacjach piłkarze wydawali się niewidoczni na boisku. To mi się też nie zdarzyło, ale miło, że też na to zwrócą uwagę. Tutaj jest taki jeszcze link, który można wdusić. How will updates affect player retention? Bla, bla, bla. Chodzi o to, żeby gra była bardziej przyjemna. Też bym tego chciał. Redukcja celności podań prostopadłych ma zbalansować gameplay. <laughs> To jest super zapis. Słuchajcie, to jest mniej więcej tak napisane. Ja to tak będę parafrazował, bo ja to czytam po angielsku i próbuję od razu przerzucić na polski, że są tacy gracze w tej grze, którzy nadużywają mechanik. Po prostu spamują mechanikami. Na przykład zagraniami prostopadłymi górnymi z pierwszej piłki. I gameplay ma być teraz taki, żeby nagradzać graczy, którzy preferują grę strategiczną.
Bye bye Frenche po raz drugi. Ale ogólnie, znaczy cieszę się. Ja się cieszę, jako Bambik. Wreszcie będą sobie pograć klepą i będzie z tego więcej frajdy niż z tego, że ktoś mi wyspamuje Frencha razy 8 przez 5 minut. Kolejny punkt to jest właśnie odniesienie do tego zatłoczenia, że ma się w grze pojawiać mniej automatycznych przejęć, poprawić pozycjonowanie piłkarzy. Gra ma być w tym sensie sprawiedliwsza. Tu jest nawet to wprost napisane, zachęcając graczy do bycia zaangażowanym dłużej. Powrót graczy. To im teraz było na myśli. Żebyśmy wrócili do gry i grali w uczciwszej, bardziej sprawiedliwej rozgrywce. Zwiększenie częstotliwości obron desperackich wykonywanych przez bramkarzy może przynieść więcej zaangażowania i ekscytacji, potencjalnie zwiększając zainteresowanie graczy i pozostanie w grze. Ten punkt w ogóle się nazywa jak te zmiany wpłyną na zachowanie graczy. Ale zachowanie w sensie ich pozostanie przy grze. Z jednej strony eliminacja mechanik, tych nadużywanych, z drugiej strony zwiększenie radości w kontekście rozgrywania piłki, czyli zwiększenie naszego zaangażowania w mecz, po prostu żebyśmy mieli miejsce na podawanie, żebyśmy mieli miejsce na strzelanie, żebyśmy mieli miejsce na bieganie nawet, tak? Bo często nie ma miejsca, żeby się rozbiegać, zwłaszcza w środku pola. Nie żeby mnie kupili, bo już wielokrotnie miałem wielkie nadzieje w związku z aktualizacjami, ale to nie brzmi wcale źle. Zaadresowano te punkty, które mi bardzo przeszkadzały, więc to, że oni wiedzą, że z tym jest problem i coś z tym niby zrobili, to już jest plus. To jest w ogóle chyba najciekawsza sekcja tych update'ów. Nie wiem, jak to interpretować. To jest napisane, że ludzie zareagowali bardzo różnie na nerf strzału finezyjnego. Jedni gracze byli sfrustrowani, inni się cieszyli z challenge'u i to wpłynęło na pozostanie graczy przy grze w różny sposób. No okej, to co wy zamierzacie zrobić? Bo zbalansowanie strzałów finezyjnych może pójść teraz w dwie strony. Albo będą mocniejsze, albo będą słabsze. Jeżeli oni to adresują, a w title update jest to zapisane, że zbalansują strzał finezyjny, to ja wciąż nie wiem, co zrobią. Czy oni go znerfią jeszcze bardziej, czy oni go trochę podbiją. Trudno powiedzieć. Z tego punktu wynika, że oni sobie zdają sprawę z tego, że społeczność gry będzie podzielona w tym aspekcie. I to wydaje się, że wszystko, jeżeli chodzi o te nadchodzące zmiany. Słuchajcie, gdyby nawet 1/5 tego, co zostało zapowiedziane, zostało wprowadzone, no to mielibyśmy do czynienia z nieco inną grą. To oczywiście może wpłynąć na nasze formacje, na nasze taktyki, może też wpłynąć na to, jakimi schematami rozgrywamy piłkę. Jeżeli staliśmy na wysokiej obronie, uwielbialiśmy zagrywać Frenche, no to cóż, może się okazać, że to się skończy.
Jeżeli zbyt często podchodziliśmy na bliski słupek i strzelaliśmy pod łokciem bramkarza, to również może się zmienić, aczkolwiek nie powiedziałbym, że w 100%, bo te nerfy nigdy nie są aż tak skuteczne, żeby daną mechanikę w ogóle wyeliminować. Ja zresztą bym nawet tego nie chciał, żeby Frenche zniknęły całkowicie, bo dobrze wykonany French w stosownym momencie, on jest wyrazem dużego skilla, bo trzeba wiele rzeczy stajmować, więc ja nie chcę eliminować pewnych zagrań. Ja bym po prostu chciał, żeby one były mniej skuteczne, albo przynajmniej, żeby nie były aż tak odstające od pozostałych typów zagrań. Na pewno cieszy, że EA chce się skoncentrować na animacjach bramkarzy, na pewno cieszy, że EA chce, abyśmy więcej grali strategicznie, tak jak ten zapis, mniej nadużywania mechanik, więcej gry strategicznej, bo to po prostu daje frajdę. No, ludzie, którzy lubią oglądać piłkę nożną, grają piłkę nożną i również chcieliby w nią grać na wirtualnej murawie, chcą grać bardziej fantazyjnie, finezyjnie, a jeżeli tych możliwości będzie więcej, no to wszyscy będziemy po prostu bardziej zadowoleni. To wy myślicie o tych nadchodzących zmianach i czy zamierzacie podjąć jakieś akcje? Napiszcie oczywiście w komentarzach, ja będę oczywiście wdzięczny za każdą subskrypcję oraz miłe słowo. Widzimy się w kolejnym materiale na kanale. Do zobaczyska. Pa!